Na czym polega baiting, czyli wyrachowana gra toksyka? Baiting to subtelna, ale nieczysta technika manipulacji, która polega na wywoływaniu emocjonalnych reakcji u innych, zazwyczaj w celu uzyskania kontroli nad sytuacją. Osoba stosująca baiting celowo wprowadza temat lub sytuację, która wywołuje napięcie, konflikt lub silne emocje. To jak wrzucenie dużego kamienia do stawu. Tworzą się fale, które rozprzestrzeniają się i wpływają na wszystkich i wszystko wokół. Gdy ktoś jest permanentnie prowokowany, jego funkcje wykonawcze, obszar mózgu odpowiedzialny za podejmowanie decyzji i logiczne myślenie zostają osłabione. Zamiast racjonalnie reagować, osoba wchodzi w tryb walki lub ucieczki, co sprawia, że staje się bardziej podatna na manipulacje. W takim stanie emocjonalnym, w którym dominują strach i frustracja, trudno jest myśleć jasno i podejmować mądre decyzje. To właśnie wtedy stajesz się łatwym celem dla ludzi nikczemnych, którzy doskonale znają tę nierówną grę. Źli ludzie często wywołują w innych stres i niepokój, aby zyskać kontrolę. Kiedy wciągną cię w emocjonalny wir, mogą następnie przyjąć postawę ratownika, oferując ci pomoc w przezwyciężeniu bólu, który sami wywołali. To jest hipokryzja w czystej postaci. Potrafią zaaranżować sytuację, w której twoje cierpienie staje się narzędziem ich manipulacji. Kiedy reagujesz na ich prowokacje, mogą wykorzystać twoje emocje przeciwko tobie, przedstawiając cię jako osobę szaloną lub niezdolną do racjonalnego myślenia. Taka narracja pozwala im zdobywać przewagę i podważać twoją reputację. Warto zauważyć, że baiting nie jest wyłącznie zjawiskiem wynikającym z braku empatii, ale jest także wynikiem głęboko zakorzenionych mechanizmów obronnych, które kierują zachowaniem manipulatorów. Kiedy czują, że tracą kontrolę, mogą sięgać po różne techniki manipulacyjne, aby przywrócić równowagę w swoim życiu, nawet jeśli oznacza to ranienie innych. Aby chronić się przed takimi manipulatorami, ważne jest, aby rozwijać umiejętność obserwacji i analizy zachowań innych. Proszę cię, obserwuj, co mówią i jak się zachowują, ale co najważniejsze, staraj się odłączyć swoje emocje od sytuacji. Zamiast reagować impulsywnie, spróbuj zrozumieć ich intencje i motywacje. Ta wewnętrzna granica, którą stworzysz, pomoże ci zyskać perspektywę i umożliwi zrozumienie, dlaczego dana osoba postępuje w określony sposób. Również warto zwrócić uwagę na swoją intuicję.
Często to ona podpowiada nam, kiedy coś jest nie tak. Zaufanie własnym przeczuciom może być niezwykle pomocne w unikaniu pułapek ludzi nikczemnych. Wspólnie z umiejętnością analizy sytuacji, intuicja stanie się Twoim potężnym narzędziem do obrony przed manipulacją. I na koniec proszę Cię, pamiętaj, że baiting to nie tylko technika, ale także gra psychologiczna, w której stawka jest niezwykle wysoka. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw Waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.